Wiecie, dziś trzeba, przepraszam, ale tak to trzeba nazwać. Trzeba bełkotać na językach, trzeba machać flagami, trzeba upadać w duchu, trzeba ryczeć, charczeć, jęczeć, bo to jest namaszczenie ducha. To jest, bracia, to jest namaszczenie ducha. Wiecie co, tak, ja się z tym zgadzam. To jest namaszczenie ducha, ale ducha diabła. Duch Święty nie ma z tym nic wspólnego, kompletnie nic wspólnego. Gdyby ludzie w protestantyzmie w końcu zdmuchnęli kurz ze swoich Biblii, przestali bawić się w kościółki i zaczęli ją codziennie czytać i traktować poważnie, to bardzo szybko zrozumieliby, że wierzą w inną Ewangelię, że wierzą w innego Jezusa i że wierzą w innego ducha, a diabeł często trzyma ich za szyję i mówi: jesteś zbawiony, raz na zawsze, na wieki jesteś zbawiony, nic ci nie grozi. Wiesz dlaczego? Bo przecież powiedziałeś imię Jezus. To jesteś zbawiony. A to jest kłamstwo. Dlatego, że imię Jezus nie jest zaklęciem. To nie jest muzułmanizm, że powiesz trzy razy Allah jest Panem i jesteś zbawiony. To jest kłamstwo. Chrześcijaństwo na tym kompletnie nie polega. Wiecie, to wszystko, co mówię, dotyczy wszystkich religii, którzy wierzą w Jezusa. Katolików, protestantów, zielonych, świadków Jehowy. Dlaczego? Bo każda religia to jest religia. To jest religia. Tylko nazwy są inne. Nazwy są inne, techniczne. Ale zasada jest ta sama, a ona brzmi tak. Stwórzmy sobie Boga, któremu będziemy chcieli służyć. Bo taki Bóg jest wygodny. Bo taki Bóg jest fajny. Bo taki Bóg mnie nie oskarża. Bo taki Bóg mi zawsze dobrze życzy. Chcę powiedzieć z całą stanowczością. Jeżeli twoja religia, w której jesteś, naucza cię o miłosierdziu Boga, ale niczego nie mówi o Jego sprawiedliwości. Jeżeli uczy cię tylko o miłości Boga, a niczego o gniewie Boga, jeśli uczy cię tylko o akceptacji Bożej, a niczego o Bożym potępieniu, jeżeli uczy cię tylko o usprawiedliwieniu, a niczego o uświęceniu, jeśli uczy cię tylko o łasce, a niczego o sądzie Boga, jeśli uczy cię tylko o zbawieniu, a niczego o piekle, jeżeli uczy cię tylko o wierze, ale niczego o Bożych przykazaniach, jeżeli uczy cię tylko o byciu dobrym człowiekiem, a niczego o sprawiedliwości Chrystusa, to wierzysz w Boga, który nie jest Bogiem Biblii. Poszedłeś za naukami ludzkimi, a nie nauką Ewangelii. I teraz zapamiętaj sobie to zdanie. Jeśli nie porzucisz takich religii, jeśli się nie upamiętasz, jeśli się nie nawrócisz do Pana Jezusa Chrystusa, to pójdziesz do piekła. To pójdziesz do piekła. Ja wiem, że dzisiaj słowo piekło w kościele ewangelicznym to jest już, nie wiem, tam zakurzone. Nie wolno mówić o piekle i straszyć grzechem. A mnie to guzik obchodzi. Biblia mówi o piekle. Wiecie, ile jest nauczania procentowego w Ewangelii o piekle? trzydzieści trzy procent. Jezus naucza trzydzieści trzy procent głosząc Ewangelię o piekle.
Dzisiaj ludzie mówią, nie, ja nie wierzę w piekło, bo to zaprzecza Bożej miłości. No to po co przyszedł Jezus? No to po co głosić Ewangelię, jak piekła nie ma? No przecież to jest chore. To jest inna Ewangelia. Więc jeżeli ktoś nie wierzy w piekło, a żyje tak jak tu powiedziano, no to w końcu tam trafi, będzie musiał wierzyć. Dlaczego będzie musiał wierzyć? Dlatego, że nie chcesz światłości w swoim życiu. Bo nie chcesz prawdy. Bo nie chcesz prawdy. Zobaczcie, Pan Jezus powiedział dalej w tym fragmencie, który macie otwarty. Kto postępuje zgodnie z prawdą, dąży do światłości. Dąży do światłości. Po co? Aby wyszło na jaw, że uczynki Jego dokonane są w Bogu. Co to znaczy uczynki Jego dokonane są w Bogu? To znaczy, że człowiek, który naprawdę wierzy w Jezusa, który naprawdę jest chrześcijaninem, który naprawdę jest Jego uczniem, zrozumiał jedno w swoim życiu. Zrozumiał, że jest grzesznikiem, że jest wrogiem Boga. Nie nieprzyjacielem, jest wrogiem Boga. I dlatego żałuje tego i nie widzi innego rozwiązania, jak zawołać z całego serca do Jezusa Chrystusa. I odtąd polega wyłącznie na uczynkach, których, uwaga, dokonał Bóg w ciele. Które Bóg dokonał w ciele. Bo tylko uczynki, których dokonał Bóg w ciele, mogą usprawiedliwić cię w dniu sądu. Tylko uczynki, które popełnił Jezus w ciele, mogą być przypisane na twoją korzyść i mogą stać się twoją sprawiedliwością, gdy w Niego uwierzysz. To oznacza słowo, które czytamy w tym wersecie, uczynki dokonane w Bogu. Pomyśl o tym chwilę. Uczynki dokonane w Bogu. Ja mam się chlubić uczynkami dokonanymi w Bogu, czyli w Jezusie, a nie w sobie samym. To jest wielka prawda Ewangelii. Jeżeli w to nie uwierzysz, to no dobrze, no pójdziesz na sąd.